Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Trader, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście sezony, jak widzicie czwarta liga, jeden mecz przegrałem. No liczę na to, że w tym odcinku wygram wszystkie spotkania, a zagramy Chelsea Londyn. Zmieniłem sobie formację na cztery cztery dwa, ale to nieważne. Pierwsza sytuacja, Ramos strzał, znakomicie Courtois. Dodajmy, gramy przeciwko Borussii Dortmund. Tutaj Willian zabawił się z obrońcą. Willian, piłka po ziemi przepuszczona, to jest Fabregas, Fabregas strzał obok bramki. No szkoda, szkoda. Ale kolejna sytuacja, znowu Willian się napędza. Willian, znowu dolna piłka, wybijają jeszcze Fabregas i tym razem strzela. Naprawdę bardzo ładna bramka Hiszpana. No i zobaczymy, co będzie dalej. Teraz prostopadła piłka do Ramosa. Ramos, Ramos, po raz kolejny Courtois. Rzut rożny. Wybijamy. I jeszcze remis próbuje to wybić. Wybił. Tutaj jest Diego Costa. I w tym momencie Diego Costa wybiega sam na sam z bramkarzem. Nikt nie może go dogonić. Diego Costa. Diego Costa mija bramkarza. Strzał lewą nogą i mamy dwa do zera. Dalej następna sytuacja. Piłka do Remiego. Remi, Remi, czy będzie kolejna bramka? Jest kolejna bramka, to jest po minuta po bramce Costy. Kolejna sytuacja, ładne odegranie Costy do Williana. Ten zdobywa kolejną bramkę, mamy cztery do zera. Yy, jeszcze tutaj nie koniec pokazów Williana. Willian dolna piłka do Diego Costy. Naprawdę Willian w tym meczu był na przekozacki. Bardzo pokazywał się w tym meczu. Yy, kolejna sytuacja, Eden Hazard. Eden Hazard nie może obrońca zabrać mu piłkę. Eden Hazard dolna piłka, tam jest Diego Costa i mamy kolejną bramkę. Dalej tutaj przeciwnik, prostopadła piłka do Reusa. Marco Reus, Marco Reus strzał, nie ma gola, jeszcze tu jest Ramos. No i niestety taka trochę na farcie bramka. No ale zdobywa bramkę honorową. Tutaj znowu piłka na Ramosa. Ramos, Ramos próbuje minąć bramkarza, ale Courtois dzisiaj naprawdę bronił fenomenalnie. Dalej następna sytuacja, piłka do Remiego. Ten przyjął lobek i mamy bramkę na siedem do jednego. Ale jeszcze tutaj przeciwnik próbuje coś ugrać. Ramos, Ramos, w ogóle nieudany wślizg z mojej strony. No i niestety jest rzut karny. Marco Reus czy Courtois? Marco Reus. Uwaga, gdzie strzeli Marco Reus? No wykończył to naprawdę bardzo ładnie. No ja stałem w środku. Kolejna sytuacja, ostatnia w tym meczu. Ramos z pierwszej piły strzał. Courtois stał w miejscu, nie wiedział, co się dzieje. siedem do trzy, siedem do trzech w pierwszym meczu. No i zobaczymy, jak będzie dalej tutaj po dwóch spotkaniach. Trzy punkty, także nie jest źle, no ale chciałbym jeszcze ten mecz wygrać. Pierwsza sytuacja, Pjanic z rzutu wolnego, Courtois na posterunku.
Kolejna sytuacja Iturbe. Iturbe do Tottiego, Totti do Gervinho, no i jeden do zera. Słabo zaczynamy to spotkanie. Ale tutaj prosto pada piłka do Diego Costy, Costa mija bramkarza, strzał, no i jest jeden do jednego. Następna sytuacja, przechwyt, piłka na Costę, Costa, Diego Costa wybiega sam na sam, Costa, podanie do Remiego, Remi pusta bramka i jest dwa do jednego. Willian po raz kolejny się napędza, Willian, dolna piłka, Diego Costa, trzy do jednego. Jeszcze tutaj przed przerwą błąd obrony, Remi, Remi, minął bramkarza, strzał, no i mamy cztery do jednego. Tutaj jeszcze przed przerwą Remi, Remi, podanie do Diego Costy, Costa z główki chciał strzelić, no ale tuż obok bramki. Jeszcze tutaj kolejna sytuacja przed przerwą, Gervinho, Gervinho tutaj, co tu się dzieje w tym polu karnym? Bramka mega na farcie, no ale dobra, no próbujemy grać dalej. Górna piłka do Costy, Costa, podanie do Remiego, Remi strzał, no tutaj też bramka na farcie. Minęła ta piłka bodajże trzech zawodników. Yy, tutaj teraz przeciwnik Iturbe, Totti sklepał mnie, no bardzo dobrze, no i niestety pięć do trzech. Eden Hazard do Remiego, Remi sobie przyjął, wyłożył piłkę do Williana, Willian strzał, no i mamy sześć do trzech. Czy coś tutaj jeszcze się wydarzy? Diego Costa, Diego Costa strzał, no ale jest na posterunku bramkarz. Koniec meczu, wygrana sześć do trzech. Poprzedni wynik siedem do trzech, teraz sześć do trzech, także jest forma, po trzech spotkaniach sześć punktów. Także no ja jestem bardzo zadowolony. Także co, to na tyle. Jeśli się podobało, łapeczka w górę i piszcie w komentarzu, yy, kim mam zagrać w następnym odcinku, jaką drużyną. To na tyle, na razie.